Wszystkich serdecznie w kolejnym filmie. Jakby ktoś się pytał, nagrywam ten film <laughs> czwarty raz, bo mi się wyłączyła <laughs> nagrywarka ostatnio i mi się tablet skraszował, <laughs> więc GG. Ale tak mówiąc, nie było mnie, jakby ktoś się pytał. Pewnie nikt, <laughs> nie no, żartuję. Gdzie byłem? Po prostu byłem w Turcji i szukałem filmu do nagrania. I to będzie taka seria, miniseryjka albo większa seria Mr. Meat, więc zapraszam. Gram dzisiaj na normalu, nie skipuję intro, jestem debilem, nie przeczytałem. Dobrze, więc chodziło tam o tym liście to, że Amelia Clark ma 28 lat, jest brunetką i tam jest za nią nagroda pieniężna. I ostatnio się zapisała do Mr. Meat Company i od tego czasu nie było o niej śladu od paru tygodni, więc główna postać nazywa się Antoni. Jesteśmy właśnie takim chłopem, który nie pamiętam nazwy, jakby coś, żeby nie było, że jakimś debilem jestem. No bo no może jestem, bo nie pamiętam nazwy, ale każdemu się zdarza. Ale przechodząc, jesteśmy Bounty Hunterem. Nie wiem, jak to się mówi po polsku. Takim łowcem nagród, coś takiego, jakby coś to nie bierzcie tego słowa na poważnie, bo nie wiem, jak naprawdę to się wymawia na polski. Dobra, już przestanę pieprzyć. I tutaj był nasz piękny rzeźnik, pan Mr. Meat. Tutaj sobie otwieramy farmę, let's go. I pan Mr. Meat, no powiem wam tak, nie jest za bardzo przyjaznym kolegą. Panie Meat. No, pan się cieszy, bo pan mi chce strzelić, kurde, niezłego ciosa w łeb. A mu na to dzisiaj nie pozwolimy, słuchajcie. Jak mu pozwolę, to ja nie wiem, to się chyba załamie, słuchajcie. Co ja mam z tym, słuchajcie? Okej, chyba zaraz mi strzeli, wiecie.
Where are you, little
Oj, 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 oj. O kurde, Antoni, szybciej.
I got you.
Dobra, nie masz mnie. Co się stało? Czego tu dźwięku nie wyda? No co i? A, bo na deski wypada zepsute. Dobra, patrz.
I heard a noise
Wydaje mi się, że słyszałem jakiś dźwięk. No właśnie słyszałeś. A ja słyszałem kurna twojego pierda i co? I co? Morda. Dobra, let's go! Zamykamy drzwi. Wyjmujemy śrubki i wychodzimy na... Co jest? I wychodzimy na dach. Jej. Jesteśmy na dachu. Dobra, rzucamy tutaj.
Nie, ładny śmiech, proszę pana. Tylko niech pan mnie nie przemieli na mięsko, proszę bardzo. Proszę, proszę, niech pan mnie nie przemieli, bo będzie słabo. I spokojnie, to jest mięso zwierzęcia. Tam, spokojnie, nie musicie się martwić. A to wiecie, jakiś człowiek, który je ludzkie mięso. No, spokojnie. Mam nadzieję, że to mnie nie ściągnie filmu. Dziękuję. Jak coś, to był żart. <laughs> Taki bezsensowny, ale żart. Dobrze, wracajmy do gry. Nie wiem, gdzie jest Mr. Meat, pan Mięsko, on na pewno by chciał, żebym był jego kolacją na dzisiaj. Znaczy, tej nocy chciałby, żeby był jego kolacją. Ale no nie wiem, czy mu się to uda, może jakimś cudem, no nie wiem. No ale to się jeszcze okaże w przyszłości. Ja mam tutaj kodek, widzicie, którego zabrałem. Mr. Meat. O Jezus, panie Mięsko, co pan robi? Jeju. Myślałem, że pan jest na dworzu. Na dworzu, co ja gadam, na dworze. Panie Mięsko, niech pan się do cholery uspokoi. Ja panu nic takiego nie zrobiłem. O! Jaki to było lucky! Dobra, jednak... Oj, oj, oj. No. No to nie wydało dźwięku, no. To cały czas na te dziwne deski wypada. Znaczy tak dziwne, no. Na zepsute deski, no. Pyk! Jesteśmy. Jeszcze potrzebujemy dwóch itemów do uratowania Emeli, chciałem powiedzieć. Amelii Kubala, popraw się. Dziękuję. Dopiero 5 minut nagrywki i prawie już uratowałem, no, znaczy prawie uratowałem Amelię. Jestem z tego dumny. Gdzie są cutting play? Tutaj są cutting pliers. Let's go! Co to było? A pewnie twoja stara, wiesz? Twój stary z mlekiem. Powiem panu tak? Może wróci, nie wiem. Jestem ciekaw. Panie Mr. Meat. Myślałem, coś tutaj słyszałem. No. Mi się chyba też coś słyszało. Ale pana gadanie. Nie! Świnka Pepa, słuchajcie, jesteśmy na farmie. Jak widzicie, przepraszam, że zapomniałem skomentować farmy, ale ja po prostu się skupiam, żeby jak najszybciej to przejść. Mam nadzieję, że Piggy mnie nie zabije, bo Piggy się włączyła! Nie, Piggy! Piggy! Jezus Maria! Piggy, uspokój się! Kurde, żeby mnie ta Piggy nie zabiła, bo się skończy to źle.
Dobra, wykrakałem, nie żyję, jest, sir. Jest godzina pierwsza, czyli jest noc pierwsza. Zdechłem, no i. Piggy! Dobra, tą Piggy to muszę się zająć w inny absolutnie sposób. Muszę iść po shotguna. No Jezus, ta Piggy jest zepsuta, no ona wie, gdzie jestem. Jest noc druga, jeszcze jedna noc i będę mięsem. No kurde, no. Znaczy mięsem, będę kolacją pana mięsko. Czy ta Piggy może sobie do cholery pójść? Dobra, słuchajcie, takie sprawy się załatwia w taki inny sposób, taki jak nie inny sposób, czyli trzeba ją po prostu odstrzelić. Pan Mięsko mi na to nie pozwoli oczywiście, bo pan Mięsko już wie, co chce zrobić, ale ja też mu strzelę, kurde, łeb zaraz. No, przepraszam, że takie <laughs> słownictwo dzisiaj, ale ta Piggy mnie tak zdenerwowała. Muszę znaleźć mojego shotguna. Tutaj jest. Szybko. Antoni. Piggy cię, kurde, prawie zabiła do końca i byś był mięskiem pana mięso. <laughs> Mięskiem pana mięsko. Fajnie to brzmi. Dobra, Mr. Meat leży na 120 sekund, ale Piggy będzie leżała na zawsze, niestety. O kurde, proszę pana, co się z panem dzieje? Więc jak teraz zostanę, to dostanę takiej nerwicy, że nigdy nie widzieliście mnie w takiej formie. Dobra, Piggy dedła, yes sir. Jak coś, to sorry, że ją zabiłem, ale ona mnie zabiła dwa razy, więc teraz Piggy raczej nie wstanie, dopóki nie zginę od pana Mięsko. A co jest prawie niemożliwe, bo już wystarczy mi jeden klucz. Musimy znaleźć takie serduszko. Tutaj pyk. Dobra. Idziemy z nim. I tam będzie. No zobaczycie, co się stanie zaraz. Musimy niestety go <laughs> iść toiletem. Mamy tutaj kawałek drewna. I no nie, no fuj! No kurde, utknąłem! O. Dobra, dziękuję. Może wyjdę dachem, będzie bezpieczniej, bo nie chcę dostać kolejny raz. Może już od Piggy nie dostanę, ale od pana Mięsko, bo pan Mięsko jest troszeczkę niebezpieczny. Co? Jak niebezpieczny? Piggy jest bardziej niebezpieczny, co ja gadam. No, dobra. Mamy klucz niebieski, teraz ratujemy Amelię. Widzicie, pan Mięso nie żyje. Na 120 sekund jedynie. <laughs> A Piggy niestety nie żyje. Piggy poszła spać.
Pyk i pyk, dobra. Musimy się tam niestety wrócić po jeszcze trzy itemy. Mam nadzieję, że nie dostanę od jego mięsa. Bo to jest możliwe. Ale mam nadzieję. No i wstał. Nie! Panie mięso! Niech pan się uspokoi. Dobra, spokojnie, mam jeszcze jedną broń na niego. Na tego pana mięso. Patrzcie to. No, zaraz mu pokażę, kto tutaj rządzi. Patrzcie, biorę sobie. Tutaj jest taka briefcase. Patrzcie, biorę sobie broń usypiającą. Zaraz mu takie uśpienie zrobię, że chłop będzie spał 15 minut. No, oczywiście mam mocną dawkę moja strzykawka ma mocną dawkę, więc pan będzie spał bardzo długo. Do widzenia. Nie, może tutaj go nie będę usypiał. Boże, jak to źle zabrzmiało, ja pierdzielę, Kubala. Dobra, Mr. Meat leży, naura. Gdzie ja zostawiłem czerwony klucz? Halo? Shadow Mama Boss Boy. 6, 6, 6. Dobra, mam czerwony klucz. Yes, sir. Dobra, ale Boże, jak to zabrzmiało z tą czerwoną, z tą bronią usypiającą, przepraszam. Dobra, let's go. Go, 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 go. Te drzwi się otwierają w drugą stronę? Nie, dobra, jednak nie. Dobra, panie mięso, żegnamy się. Tylko nie wiem, gdzie jest niebieski klucz, wiecie. Nie mogę znaleźć jednego klucza. No gdzie ja go dropnąłem? No ja już zapomniałem, no. Czy Piggy mnie zabiła? Nie, Piggy mnie nie mogła zabić. Czyli gdzieś go tutaj, kurde, dropłem. Nie, pan mięso, no nie wstał. No nie, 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 nie. Wiesz, ta strzykawka miała go uśpić na 15 minut. Halo, kurde.
I got you.
No nie, no to teraz trzeba evacuation zrobić. Takie mini, muszę go tutaj zwołać. Sorry, że dzisiaj mi tak nie idzie, no ale no kurde, no nie wiem. No. Co jeśli on się położy na tym kluczu? Nie wiem, gdzie jest teraz Mr. Meat, wolę nie wychodzić. Słyszę jego kroki. Antoni, nie wychodź. Bo dostaniesz mięcha. Gdzie on jest? Dobra, czyli wyszedł. Jeszcze jeden klucz jest potrzebny, którego zgubiłem. Panie mięso, czekajcie, jeszcze drzwi nie. Piggy dead, jak widzicie, to już mówiłem to. Shadow Boss Boy, 6, 6.
Nie, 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 panie miasto, no, o kurde, no.
I think I heard a noise.
Nic nie słyszałeś! Dobra, wzdychaj, chłopie. Aha, czyli tak jak myślałem, położył się na kluczu. Albo po prostu go dropnąłem. Papa, panie mięso. Mam nadzieję, że fajnie, czekajcie. No, mu ta głowa wystrzeli. O. <laughs> Dobra, dobra. Ratujemy Amelię, słuchajcie, po dwóch próbach. Nareszcie. Amelia! Amelia Clark, szybko! Blue Padlock. Dobra. Uratowaliśmy ją. Let's go! Biegniemy, biegniemy szybko! Piggy dedła. Bo ją troszeczkę kopłem. Dobra, Mr. Meat już chyba wstał. Albo nie, bo musi być tak w scence. No to co, mam nadzieję, że film wam się podobał. Widzimy się w kolejnych filmach. Oczywiście z Mr. Meat i z innych, o. <laughs> Widzimy się w kolejnych filmach. Z Mr. Meata i z innych gier. Dobra, pa.